Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzięki za wasz czas. Postaram się naprawdę krótko, chociaż sprawa jest niesamowicie ważna, bo modlitwa za zmarłych dla Kościoła jest jedną z najważniejszych. Do tego stopnia, że na każdej mszy świętej modlimy się za zmarłych. Zaraz po konsekracji, kiedy jest obecny wśród nas Chrystus, Kościół w tak zwanej modlitwie eucharystycznej przedstawia swoje prośby Bogu. I pierwsza prośba jest prośbą o najważniejszy dar, dar Ducha Świętego. Druga prośba jest prośbą za cały Kościół, za wszystkich, którzy pielgrzymują pośród tego świata, za Ojca Świętego, za biskupów, za całe duchowieństwo i za cały lud. I trzecia prośba jest za tych, którzy odeszli z tego świata. Zarówno za tych, którzy odeszli w pokoju z Chrystusem, pojednani z Nim, których wiarę znamy, ale także za tych, których wiarę jedynie Bóg zna. I na końcu modlimy się za nas, żebyśmy dołączyli do społeczności świętych. A zatem modlitwa za zmarłych należy do istoty tej modlitwy, którą Kościół zanosi nieustannie do Boga, bo tak naprawdę istotą Kościoła właśnie jest zupełnie nowe spojrzenie na śmierć. Chrześcijanie wierzą, że życie ludzkie zmienia się, ale się nie kończy. A zatem to odejście z tego świata nie jest ostatecznym rozpadnięciem się w niebyt. Nasi zmarli żyją. I są ci, którzy zmarli, o których wiemy, że żyją pełnią życia. Chrystus, który zmartwychwstał jako pierwszy. Maryja, człowiek jak my, umarła, odeszła z tego świata, ale teraz żyje w pokoju. Mamy też imiona tych świętych, którzy się pojawiają też w naszych modlitwach. No ale przecież to nie tylko ci, którzy są w kanonach Kościoła wymienieni jako święty Antoni, święty Augustyn, święty Atanazy, Najświętsza Maria Panna, są tymi, którzy żyją na wieki. Wierzymy, że my będziemy żyć na wieki. Ja wierzę, że mój tata żyje na wieki, no ale nie mogę go nazwać publicznie świętym Pawłem, bo nie mamy takiego zwyczaju, ale modlimy się za nich, bo wiemy, że oni żyją. I wiemy, że jest jakaś tajemnica tego przejścia z tego świata do wieczności, że jest właśnie jakaś tajemnica oczyszczenia, porzucenia tego wszystkiego, co jest naszą słabością. Dlatego tak jak modlimy się za nas nawzajem, za żywych, za Kościół, który pielgrzymuje, tak modlimy się zawsze za tych, którzy jakoś pielgrzymują już dalej, bo życie ludzkie jest pielgrzymką aż do osiągnięcia pełni zjednoczenia z Bogiem. I my nie do końca wiemy, Kiedy człowiek osiąga pełnię zjednoczenia z Bogiem? W sprawie zdecydowanej większości chrześcijan. I dlatego ta modlitwa za braci i siostry, którzy odeszli z tego świata, jest zanoszona na każdej mszy świętej. A zatem pierwsza rzecz przy tej katechezie o modlitwie za zmarłych: nie ma ani jednego zmarłego, o którym nikt nie pamięta. Nie ma ani jednego zmarłego, za którego nikt się nie modli. Czasami takie intencje się pojawiają za zmarłych, za których nikt się nie modli, za zmarłych, o których nikt nie pamięta. Nie ma takich. Kościół zawsze pamięta o wszystkich, którzy odeszli z tego świata. Więc ta modlitwa za zmarłych należy do istoty Kościoła, ale modlitwa za zmarłych jest też w pewnym sensie sprawą zupełnie naturalną, bo jest jakąś godnością człowieka pamiętać o swoich zmarłych, pamiętać o przodkach, zachować pamięć o tych, którzy odeszli z tego świata. I jedna rzecz jest ważna. Bóg o nich pamięta. Jeżeli my mówimy, nawet w psalmach są takie modlitwy zanoszone do Boga, pamiętaj o swoim ludzie, pamiętaj o tych. I w modlitwie mszalnej też jest tak sformułowana prośba, pamiętaj o naszym Ojcu Świętym, pamiętaj o naszych zmarłych, pamiętaj też o nas. To nie dlatego, że Bóg ma słabą pamięć i musimy Mu przypomnieć, no tylko to jest takie sformułowanie. Bóg wszystko zachowuje w swoim sercu. Jemu niczego nie musimy przypominać, On wszystko wie. To my musimy pielęgnować pamięć o naszych zmarłych. To my potrzebujemy tej pamięci o naszych zmarłych i dlatego ta modlitwa za zmarłych, to ona nie tyle jest potrzebna Bogu, bo w jednej z modlitw Kościół mówi wprost: Boże, Ty nie potrzebujesz naszych modlitw. Ale modlitwa za zmarłych, jak każda modlitwa, jest potrzebna przede wszystkim nam. I dlatego Kościół wypracował ten zwyczaj szczególnej modlitwy za zmarłych na początku listopada. Te dni się rozpoczynają od uroczystości Wszystkich Świętych, potem jest 2 listopada, wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych i oktawa, te dni, kiedy w sposób szczególny pamiętamy właśnie o naszych zmarłych. I w związku z tą pamięcią o zmarłych wypracowała się taka modlitwa, która wiąże się z tym, że nie mamy zawsze dostępu do miejsc, które upamiętniają naszych zmarłych. Modlitwa wypominkowa. Bo pamięcią o zmarłych jest przede wszystkim co? Grób. Jak długo nasz grób gdzieś stoi, tak długo ludzie o nas pamiętają. I nawet w języku greckim i łacińskim grób jest nazywany memorialem, czyli coś, co odświeża naszą pamięć. Grób jest pamięcią. Jeżeli ktoś nie ma grobu, to pamięć o nim przepadnie, bo na grobie jest najczęściej wypisane imię, nazwisko, to jest grób tej osoby i on zachowuje pamięć o tej osobie.
I w dawnych czasach, bo dzisiaj to jest dużo łatwiej, możemy dojechać do każdego zakątka Polski dość szybko, dość łatwo. W dawnych czasach ludzie żyli wielokrotnie daleko od grobów swoich bliskich, że groby gdzieś były daleko, raz czy drugi widziałem, ale nie co roku mogę się udać. I dlatego wypracowano tę modlitwę, która przypomina imiona w czasie modlitwy. Nie możemy ich przeczytać na nagrobku, ale możemy je odczytać, możemy je usłyszeć, jak ktoś je czyta. Dlatego to imię już nie dociera do nas wzrokiem, ale dociera do nas słuchem. I to jest ta modlitwa wypominkowa za zmarłych. I 1 i 2 listopada, dni, które w sposób szczególny wiążą się z nawiedzaniem grobów, bo za to można w te dni uzyskać odpust zupełny za zmarłych. Tam, gdzie nie jest możliwe nawiedzenie grobu, bo grób jest gdzieś daleko. Pamiętam, że kiedyś zostałem poproszony przez człowieka, który był blisko związany z parafią w Tomaszowie Mazowieckim, żebym podczas wizyty w Egipcie, w Aleksandrii, udał się na cmentarz, gdzie leży jego tata, który w czasie II wojny światowej był żołnierzem i poległ w Egipcie. I on mówi, już nigdy nie będę na jego grobie. Ale skoro ksiądz tam jeździ, niech ksiądz tam podejdzie i zrobi zdjęcie chociaż tego nagrobka, bo my mamy informację przekazaną przez armię, że leży na tym cmentarzu, mamy adres kwatery, ale nie możemy być na grobie. I ten brak możliwości pójścia na grób i uczczenia zmarłego i jego pamięci naszą obecnością przy grobie, Kościół w jakimś sensie zastępuje czy wychodzi naprzeciw tej potrzebie poprzez procesję, która normalnie powinna się odbywać na grobie, czy na cmentarzu, a którą organizujemy w parafii. I 1 i 2 listopada chcemy zorganizować procesję za zmarłych połączoną właśnie z wypominkami, czyli z wyczytaniem imion osób, o których chcemy pamiętać w czasie tej modlitwy. Natomiast jest niesamowicie ważne, że w czasie tej procesji, procesja składa się z 5 stacji. Zatrzymujemy się 5 razy, żeby wspomnieć poszczególne grupy osób zmarłych. I przy pierwszej stacji wspominamy zmarłe osoby duchowne i konsekrowane. Biskupów, księży, siostry zakonne, te osoby, które są nam bliskie nie przez więzy krwi, ale przez więzy ducha. Naszych ojców, braci, ze względu na życie konsekrowane, życie Boże. Druga stacja to jest pamięć o własnych przodkach, bo to jest wypełnienie też czwartego przykazania, czcij ojca swego i matkę swoją i uszanowanie tego, że wszyscy pojawiliśmy się na świecie dzięki komuś. Dzięki naszym rodzicom, dzięki naszym dziadkom, dzięki naszym pradziadkom, dzięki przodkom.
I to jest ta druga stacja naszych rodziców, naszych przodków. Trzecia stacja to są zmarli z naszych rodzin, z tych rodzin, w których dojrzewaliśmy albo które założyliśmy, czyli za naszych braci, za nasze siostry, za naszych kuzynów, za naszych zmarłych współmałżonków, za nasze dzieci, jeżeli jest taka sytuacja, ale także za tą rodzinę, która powstała w sposób społeczny, za naszych nauczycieli, za naszych wychowawców, za naszych przyjaciół, za naszych sąsiadów. I czwarta stacja jest stacją, która w Europie Zachodniej, a tym samym w Polsce już trochę jest niezrozumiała. To jest stacja za ofiary wojny. Wszystkie te modlitwy za zmarłych w sposób szczególny jakoś wiążą się z tym doświadczeniem największego przekleństwa, które jest w naszym życiu. Bo największym nieszczęściem jest śmierć. I śmierć ma swój naturalny cykl. To jest dla nas oczywiste, że przychodzimy na świat, dojrzewamy, starzejemy się, chorujemy i umieramy. To nazywamy śmiercią naturalną. Ale jest jakiś paradoks czy jakieś przekleństwo człowieka, że my naszego wroga zapraszamy czasami do naszego świata z otwartymi ramionami, że potrafimy wywołać wojnę. Kiedy śmierć już nie szanuje naturalnego cyklu, ale jest jak kosiarz, który kosą tnie trawę jak leci. Młodych, starych, bogatych, biednych, wykształconych w każdej chwili. I to przekleństwo wojny jakoś staramy się również otoczyć modlitwą właśnie, że w sposób szczególny modlimy się za ofiary wojny. W Polsce już mamy trzecie czy czwarte pokolenie, które wojny nigdy nie doświadczyło i nie pamięta, dlatego dla nas ta stacja jest już trochę bardziej abstrakcyjna. Ale mamy starszych, którzy jeszcze mogą sobie przypomnieć tych, których stracili w czasie wojny i wtedy dobrze jest te imiona i nazwiska przywołać w czasie tej stacji. Wiemy, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Może znacie nawet jakieś osoby z Ukrainy, uchodźców tutaj żyjących, kobiety, dzieci, ale też młodych, którzy przyjechali. Jest bardzo dużo. Może warto ich zapytać i też zaprosić na tą modlitwę. Chcemy modlić się za ofiary wojny u naszego sąsiada, żeby te imiona padły w czasie tej modlitwy, żeby ich wspomnieć. I piąta stacja jest stacją za wszystkich wiernych zmarłych. Dlatego chcemy poprosić Was, żebyście zaangażowali się w tą modlitwę wypominkową właśnie przychodząc na procesję. Żeby ta obecność podczas modlitwy wypominkowej była. Żeby, jeżeli ktoś oczywiście nie może, aby chciał powierzyć nam modlitwę, to jasne, będzie, ale weźcie sobie do serca to, że modlitwa wypominkowa domaga się obecności. Bo ja niejednokrotnie miałem taką sytuację, że przed mszą świętą gdzieś tam w parafii wychodzę 10-20 minut przed następną mszą świętą, bo jest cała lista do czytania i nie ma nikogo. To dla kogo to wspominanie imienia? Dla Boga?
To nie jest jakiś zabobon, że jak ksiądz wypowie to imię, to się niebo przed duszą otwiera. Nie, to jest modlitwa Kościoła i to my potrzebujemy usłyszeć to imię, usłyszeć imię tej osoby, dlatego obecność na modlitwie wypominkowej naprawdę jest ważna. I ta modlitwa wypominkowa w cyklu corocznym nazywana jest jednorazową, czyli raz w roku w sposób szczególny pamiętamy o naszych zmarłych podczas procesji za zmarłych 1 i 2 listopada. I procesja 1 listopada w naszej parafii będzie o godzinie 17:15, czyli przed wieczorną mszą świętą. Natomiast procesja 2 listopada będzie o godzinie 10. 2 listopada w tym roku wypada w sobotę, więc będziemy odprawiać dodatkową mszę świętą o godzinie 9 rano. To będzie msza za wszystkich wiernych zmarłych i po tej mszy świętej będzie procesja wypominkowa. Jeżeli ktoś chce podać, będzie uczestniczył i chce podać do czytania imię i nazwisko osób zmarłych, to weźcie te białe kartki, jeżeli one się skończą, to dodrukujemy i zaznaczcie, na której procesji będziecie albo na której chcecie, żeby to było imię odczytane i potem podzielcie tych zmarłych, których będziemy wspominać, na poszczególne stacje. Czyli w pierwszym miejscu podajemy osoby duchowne i siostry zakonne, osoby życia konsekrowanego, pod drugim punktem naszych rodziców albo dziadków, pod trzecim zmarłych z naszych rodzin, przyjaciół, sąsiadów. Tu jest najwięcej miejsca, bo tu pewnie będzie najwięcej osób. Potem ofiary wojny i wszyscy pozostali. I jest gorąca prośba, żeby napisać imię i nazwisko. Bo to jest rzecz bardzo ważna, że Kościół modli się za wszystkich zmarłych. Wszyscy są ogarnięci, ale ta pamięć o zmarłych musi być precyzyjna. Każdy człowiek indywidualnie zasługuje na pamięć z imienia i nazwiska. Dlatego chcemy unikać w wypominkach takich sformułowań bardzo ogólnych, za zmarłych z rodziny i cały ród jest omadlany, bo to naprawdę nie o to chodzi. Chodzi o konkretne osoby zmarłe z rodziny. O zmarłych tak samo nie mówimy anonimowo za babcię i dziadka, tylko podajemy imię i nazwisko. Przyznam się, że ja niejednokrotnie z tego powodu, że gdzieś tam wypominki były tak po dziadowsku traktowane w parafiach, zaraz dojdę do tego dlaczego, czasami byłem zmęczony taką litanią, terkotem imion, czasami jak się słyszy, że to na jednym oddechu, bez szacunku się wypada te imiona i miałem serdecznie dość tej modlitwy. I jest wielu księży, którzy się zastanawia, czy w ogóle jest sens takiej modlitwy. Mnie uratowało przed takim porzuceniem tej modlitwy doświadczenie, które zupełnie nie ma wspólnego z parafią. Przez 3 lata byłem w nowicjacie wspólnot monastycznych i nowicjat był w Paryżu. I w Paryżu dom braci, w którym mieszkałem, był oddalony od kościoła o jakieś 300-400 metrów i codziennie 3 razy biegaliśmy w tej i we w te do kościoła. I dojście do kościoła było obok memorialu upamiętniającego zagładę Żydów w czasie II wojny światowej. Tam było muzeum i miejsce modlitwy.
I raz w roku, w rocznicę wywózki z Paryża wszystkich Żydów, których potem rozwieziono do różnych obozów koncentracyjnych i którzy nie przeżyli II wojny światowej, dzień i noc były odczytywane imiona tych ludzi. Dziesiątki tysięcy imion i nazwisk. I rodziny tych Żydów, które przeżyły, były informowane o tym, że tego dnia pomiędzy tą godziną a tą godziną, to był kwadrans, będzie wspomniany wasz dziadek, wasza babcia, wasz brat, wasz pradziadek, który stracił życie w czasie zagłady. To jest właśnie ta pamięć o ofiarach wojny, która była tak cenna. I ci ludzie przyjeżdżali czasami ze świata, żeby być w te dni w Paryżu i oni przychodzili, stawali, to było z głośników odczytywane, tam było w skupieniu i w ciszy. I to mi uzmysłowiło, jak pięknie można zorganizować taką modlitwę za zmarłych i jak ona jest ważna. Dlatego bardzo was prosimy o imię i nazwisko każdej osoby, która będzie wspomniana i o ten podział osób na 5 stacji na wypominki jednorazowe. Jeśli chodzi o wypominki całoroczne, docelowo chcemy zrobić tak, żeby wypominki były przed każdą mszą świętą. Tak, żeby zwyczajowo, jeżeli wiecie, że przychodzicie na godzinę 12 na mszę świętą, ta osoba zmarła, o której imię prosicie w czasie modlitwy za zmarłych, było wyczytane przed tą mszą świętą. Kiedyś był taki zwyczaj, że kościoły były otaczane cmentarzami, że groby były po drodze do kościoła. Tak, żebyśmy pamiętali, idąc na Eucharystię, że nie tylko my walczymy o życie wieczne, ale i ci, którzy byli przed nami. Więc takie poprzedzenie mszy świętej modlitwą za zmarłych wydawałoby nam się bardzo słuszne, natomiast w tym roku chcemy rozdzielić na razie na dwie msze święte. Część wypominków będzie przed mszą świętą o godzinie 8, część przed mszą świętą o godzinie 9:30, która od przyszłego roku będzie o godzinie 10. Dlatego na tych żółtych kartkach, kiedy prosimy o podanie imienia do modlitwy wypominkowej całorocznej, przed mszą świętą niedzielną, zaznaczamy, przed którą godziną chcemy, żeby ta modlitwa była zanoszona. I mamy taką gorącą prośbę, żeby osoby, które proszą o taką modlitwę, przyszły na modlitwę wypominkową przynajmniej raz w miesiącu. Tak, żeby rzeczywiście były osoby obecne w kościele w czasie tej modlitwy. I teraz krótkie słowo o tym, dlaczego mi się wydaje, że modlitwa wypominkowa się popsuła. Z modlitwą wypominkową wiąże się ofiara przekazywana na utrzymanie duchowieństwa. Bo wiecie, że taca z mszy świętej jest na parafię, ale część ofiar składanych przez was wykorzystujemy na nasze utrzymanie, na nasze jedzenie, na nasze mieszkanie, na nasze wydatki, na pokrycie wszystkich opłat, bo to jest obowiązek wspólnoty zadbać również od strony finansowej od duchownych.
I to są ofiary, które są składane przy okazji prośby o intencję mszy świętej. To są ofiary, które są składane, gdy ktoś przeżywa sakramentalne małżeństwo, gdy ktoś chrzci swoje dziecko albo przy okazji pogrzebu. I dodatkowo to są pieniądze składane przy okazji modlitwy za zmarłych. No i niestety tam, gdzie są pieniądze, tam się wiele rzeczy psuje. Tam ze względu na to, że za tym idą pieniądze, no to właśnie niech będzie jak jest. I w bardzo wielu parafiach księża się właśnie godzą na to, a niech będzie jak jest. Niech będą całe nazwiska, całe litanie, będę nawet sam w kościele, bo przyjąłem, zapłacili, niech będzie. I my naprawdę nie chcemy zrobić z tej modlitwy, która jest sprawowana tak po macoszemu naszego dochodu, tylko chcemy, żeby nawet nasz dochód był ograniczony, żeby stracić pieniądze, ale żeby ta modlitwa za zmarłych była sprawowana dobrze. Dlatego te zmiany chcemy wprowadzić tak, żeby stopniowo dawać modlitwie za zmarłych naprawdę należne jej miejsce, z szacunkiem, ze skupieniem, z udziałem wiernych i tak, żeby ono rzeczywiście było wspomnienie poszczególnych osób, a nie cała litania nazwisk osób, które mieszkają na osiedlu. Więc zachęcam do takiego przyjęcia w tym roku, wejścia w tą modlitwę za zmarłych. Oczywiście, jeżeli macie jakieś uwagi, to śmiało. Te kartki, jak będziecie wypełniać, będziemy przyjmować osobiście, tak żeby sprawdzić jeszcze z każdym, porozmawiać i upewnić się, że potrafimy odczytać dobrze imię, nazwisko, że wszystko jest czytelne, żeby nie przekręcić imion czy nazwisk. I możecie je przekazywać księżom w parafii, albo Sebastianowi, albo Kamilowi, albo zostawić w kancelarii. I ofiary, które przy tym złożycie, przyjmiecie. I żeby było jasne, może być ofiara, nie musi być ofiara, to jest całkowicie dobrowolna ofiara. Nie ma żadnego cennika, ile za duszę, <laughs> ile za nazwisko. Czegoś takiego w naszej parafii nie ma. Czujcie się całkowicie swobodnie, jeśli chodzi o złożenie ofiary, nawet jeżeli ktoś nie może złożyć ofiary, bo go nie stać, a chce poprosić o modlitwę i wymienić imię i nazwisko w czasie tej modlitwy spokojnie, to nie jest grzech nie mieć pieniędzy. Grzechem jest nie pomodlić się za zmarłych albo pomodlić się źle, lekceważąco, bez szacunku. Wszystkiego dobrego na tą niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.